Górnik Zabrze lada moment ogłosi transfer nowego napastnika. Szeregi trójkolorowych ma wzmocnić Ousmane Sow z belgijskiego Lierse Kempenzonen. Według informacji podawanych przez Sachę Tavolieriego, Ousmane Sow w ciągu najbliższej doby stawi się na testach medycznych. A jeśli te nie wykażą niczego niepokojącego, zawodnik podpisze kontrakt do 30 czerwca 2027 roku z opcją przedłużenia o kolejne 12 miesięcy. Górnik zapłaci za niego 300 tysięcy euro. Senegalczyk występuje aktualnie w Lierse Kempenzonen, do którego trafił w styczniu ubiegłego roku z Olympiku Charleroi. Obecny sezon w jego wykonaniu to 4 bramki oraz 8 asyst w 18 meczach na szczeblu Challenger Pro League, więc zapleczu belgijskiej ekstraklasy. Ousmane Sow urodził się 5 lipca 2000 roku w Dakarze. Mierzy 185 cm wzrostu. Jego wartość rynkowa szacowana jest na około 600 tysięcy euro. Sow preferuje grę na pozycji środkowego napastnika, jednak zdarzało mu się także występować w roli ofensywnego pomocnika. Jesienią trener Jan Urban nie mógł być do końca zadowolony z postawy swoich napastników i głośno mówiło się, że Górnik potrzebuje wzmocnień na tej pozycji. Po sprzedażach Damiana Rasaka, Norberta Wojtuszka oraz Manu Sancheza Zabrzanie zyskali środki potrzebne na pozyskanie nowego snajpera. Zostaje mieć nadzieję, że Ousmane Sow to trafny wybór.